Rozmowa dnia.
Przy mikrofonie Michał Jędryka, gościem rozmowy dnia jest dzisiaj pan minister Jarosław Wenderlich, podsekretarz stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Dzień dobry.
Witam, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Witam w szczególności 1 czerwca, w Dzień Dziecka. Każdy z nas był dzieckiem. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich naszych dzieci.
To dziękuję bardzo, jako <laughs> byłe dziecko również. Zanim przejdziemy do głównych tematów rozmowy, dlaczego termin 6 sierpnia jest taki ważny, jeśli chodzi o wybory prezydenckie? Bo ciągle tym się posługujemy, tym argumentem, również rozmawiając o tym, kiedy będą wybory.
No, panie redaktorze, wybory powinny być dokonane jak najszybciej. Pierwotny termin 10 maja niestety nie wypalił, mówiąc kolokwialnie, ale mam nadzieję, że dojdzie do tego, że wybory odbędą się 28 czerwca. Konieczne jest zapewnienie ciągłości władzy państwowej. Kadencja pana prezydenta Andrzeja Dudy będzie dobiegała końca. Nie możemy sobie pozwolić na jakąkolwiek destabilizację, a mam niestety takie wrażenie, że do tego dąży opozycja. Opozycja, która sama nazywa się opozycją totalną. To, co wyprawia się w Senacie, Senat stał się swego rodzaju twierdzą, ja to nazwę twierdzą obstrukcji i mam nadzieję, że wreszcie komisje senackie, wreszcie Senat zakończą procedowanie ustawy, którą złożył Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości. Ona ostatecznie wróci do Sejmu, zostanie uchwalona, zostanie opublikowana w Dzienniku Ustaw i będziemy mogli prowadzić normalną kampanię wyborczą. Będziemy mogli dyskutować na programy, na postulaty. Na tą chwilę dochodzą różne niepokojące informacje o nielegalnym zbieraniu podpisów, no bo nawet z tego, co informowały media, taka sytuacja miała miejsce w Świeciu. Były także inne przypadki, czy to Wałbrzych, czy to Warszawa. No, miejmy nadzieję, że szybko ustawa trafi z powrotem do Sejmu i zostanie uchwalona.
Jak zapewniają senatorowie, być może dziś, być może jutro to do Sejmu trafi.
No, panie redaktorze, ja już uczestnicząc w pracach nad tarczą antykryzysową, nad tą jej drugą i czy trzecią odsłoną, choć oczywiście te nazewnictwo tarcza antykryzysowa, no to jest bardziej taki dodatkowy, że tak powiem, nazwa nadana przez także dziennikarzy, bo oczywiście to były ustawy osłonowe, czy czy przeciwkowidowe, ale widziałem, co się działo w Senacie. Były zwoływane posiedzenia komisji, które potem się nie odbywały, były przekładane, były odkładane. Wjeżdżali ministrowie, zjeżdżali przedstawiciele resortów, czekali wiele godzin, po czym okazało się, że jednak ta komisja się nie odbędzie, albo nawet nie dopuszczano ich do głosów. No, totalna obstrukcja w Senacie, tak samo jak w kwestii wyborów prezydenckich.
Ale wspomniał pan minister o tarczach, o ustawach stanowiących tak zwaną tarczę antykryzysową. Przez Sejm przechodzi właśnie tarcza w wersji czwartej, tak nazwano projekt Ministerstwa Rozwoju. Natomiast portal Money.pl pisał już w piątek, że rządowi kończą się już narzędzia i może się okazać, że to ostatnia już nowelizacja specustawy. Pojawia się pytanie, czy to wystarczająca pomoc? Czy pan minister uważa, że rzeczywiście wystarczająca i czy rzeczywiście się kończy?
No panie redaktorze, no tarcze antykryzysowe, a także tarcze finansowe to wielkie wsparcie dla przedsiębiorców. Działania, które mają przeciwdziałać temu wielkiemu kryzysowi wywołanemu pandemią koronawirusa. Jeżeli chodzi o samą tarczę finansową PFR, to na konta ponad 200 tysięcy przedsiębiorców trafiło 40 miliardów złotych. To są nie najnowsze dane, to są dane, które uzyskaliśmy ich na piątek i to już pokazuje, jakie to jest olbrzymie wsparcie, a to jest tylko sama tarcza finansowa. Tarcza za to antykryzysowa to także olbrzymie, olbrzymie wsparcie, bo przecież czy to w zakresie ZUS-u, czy to w zakresie powiatowych urzędów pracy, ponad 14 miliardów złotych, które trafiło do przedsiębiorców. I także przecież musimy wspomnieć o tych działaniach, które w ramach BGK są dokonywane. Tarcza pomocowa. Tam łączna kwota pomocy prawie 7 miliardów złotych. To jest olbrzymie wsparcie podczas tej sytuacji, której myślę, że nikt nie był w stanie przewidzieć, bo ja pamiętam, jak z redaktorem rozmawialiśmy jeszcze w lutym, gdy mówiliśmy o koronawirusie. Ja sam byłem wtedy zdecydowanie większym optymistą w tym zakresie. No, sytuacja pokazała, że te łańcuchy dostaw zostały przerwane. No i tutaj rząd podjął bardzo szczegółowe działania. Oczywiście w tym zakresie, jeżeli chodzi o same tarcze, bo trzeba podnieść, że to było procedowane w trybie takim także ekstraordynaryjnym. Różne resorty przygotowywały swoje propozycje do danej tarczy. Ona trafiała na posiedzenie Sejmu i tam była procedowana tarcze 2, tarcze 3 koordynowała Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, tarczę 4, jak pan redaktor wskazał, Ministerstwo Rozwoju, pani premier Emilewicz. I tutaj oczywiście będzie wsparcie dla przedsiębiorców, bo ja pamiętam także naszą rozmowę miesiąc temu, to mówiliśmy o tym, że propozycje przedsiębiorców, które wpływają, czy to do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, czy to do Ministerstwa Rozwoju, one będą rozważane. Jak już wskazywaliśmy, te wszelkie mechanizmy, które były w tarczach, one ewaluowały, dokonywały się zmiany, ale oczywiście to na tą chwilę nie będzie tak, że bo jak odmrażamy gospodarkę, wspieramy, podejmujemy tutaj
Czyli będzie jakby ciągły rozwój tych propozycji, z tego co rozumiem.
Ja powiem tak, to nie będą już jako tarcze, tylko będą oczywiście prace w danych resortach, tak jak rząd Prawa i Sprawiedliwości wspiera przedsiębiorców, działa dla Rzeczypospolitej i dany resort, czyli na tą chwilę tarcze zawierają szereg rozwiązań, czy to z zakresu Ministerstwa Sprawiedliwości, Ministerstwa Rozwoju, Ministerstwa Klimatu. Teraz będziemy już powoli od tego odchodzić. Dany resort będzie przygotowywał rozwiązania dla konkretnych działów administracji rządowej, którymi się zajmuje. Nie będzie już tego.
Panie ministrze, ja bym chciał jeszcze zapytać, zanim przejdziemy do spraw bydgoskich, o które jeszcze też chciałbym zapytać, to są pewne propozycje ze strony przedsiębiorców, na przykład, żeby uwolnić handel w niedzielę albo żeby uwolnić pieniądze z rachunków VAT-owskich. Co pan o tym myśli? Czy to rzeczywiście jest możliwe?
Znaczy, i tak została dokonana swego rodzaju zmiana odnośnie niedzieli, bo teraz markety mogą rozładowywać w niedzielę towar na okres stanu epidemii. Tutaj wiem, że jest z drugiej strony głos związków zawodowych, jest bardzo wyraźne stanowisko Solidarności. Te postulaty oczywiście, to wszystko trzeba wypośrodkować, trzeba dyskutować. Rząd zawsze jest otwarty na propozycje, na dyskusję, ale oczywiście wszystko wymaga dokładnych obliczeń, wyliczeń. Na tą chwilę odnośnie tych tematów, no to zajmujemy się tarczą 4.0. Tam jest także szereg rozwiązań, bo to są te przepisy antyprzejęciowe, jest wsparcie budżetów samorządów, są ułatwienia dotyczące przetargów. Pojawia się kwestia dopłat z budżetu państwa do kredytów bankowych, kwestia wakacji kredytowych, to także dobre kolejne rozwiązanie dla osób pokrzywdzonych pandemią.
Zadłużonych. Mhm.
Tak, wsparcie utrzymania miejsc pracy, no i szereg innych także ułatwień podatkowych, prawo do odliczania darowizn, między innymi na rzecz domów samotnej matki, noclegowni, schronisk.
Panie ministrze,
To są rozwiązania, które w tym trudnym czasie na pewno wesprą Przedsiębiorców, a także obywateli.
Przejdźmy do spraw bydgoskich. W ubiegłym tygodniu miała miejsce sesja Rady Miasta, podczas której procedowana była sprawa strategii miasta. Pan był bardzo sceptyczny wobec trybu przyjęcia tej strategii. Między innymi podnosił pan sprawę braku konsultacji społecznych czy niedostatecznego ich wymiaru.
Panie redaktorze, jeżeli chodzi o strategię, no to niestety mieliśmy <laughs> swego rodzaju farsę w wykonaniu koalicji rządzącej Bydgoszczą, bo w 30-lecie samorządu terytorialnego, Dzień Samorządu Terytorialnego, w jego święto, najważniejszy dokument, bo ja odwołuję się do wypowiedzi pana prezydenta Bruskiego z 2013 roku, gdy procedowano wcześniejszą strategię. Najważniejszy dokument Rady Miasta Bydgoszczy nie został przeprocedowany przez merytoryczne komisje Rady, przez Komisję Rozwoju, przez Komisję Gospodarki Komunalnej czy Komisję Gospodarki Przestrzennej. Odwoływano się tutaj do wielkich konsultacji. Nie chciano odpowiedzieć na moje konkretne pytanie, ile procentowo mieszkańców Bydgoszczy wzięło udział w tych konsultacjach. No ja mogę odpowiedzieć za władze miasta Bydgoszczy, bo z tych danych, które są dostępne w internecie, wynika, że 119 ankiet trafiło, 119 ankiet prawie 400-tysięcznej Bydgoszczy, w tym 3 ankiety wypełnione w wersji papierowej, a tam pojawiają się naprawdę zapisy, bo pytanie, czy najważniejszym zadaniem celem dla mieszkańców miasta jest to, by była większa frekwencja w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Czy najważniejszym problemem jest to, że wszczęto 16 postępowań dotyczących między innymi homofobii i w tym zakresie mają być wydatkowane dodatkowe środki na jakieś podjęcie szeregu inicjatyw integracyjnych.
No ale panie ministrze, ja tu zacytuję może zdanie jednego z radnych, Macieja Świątkowskiego, który ubolewał, że głosowanie przerodziło się w farsę, ale mówił, że było tyle spotkań i możliwości rozmawiania o tej strategii, że on nie rozumie, jak kolejne komisje miałyby spowodować polepszenie tego dokumentu i że głosowanie i wcześniejsza dyskusja pokazała, kto zapoznał się z tym dokumentem, a kto nie.
No panie redaktorze, no ja mam wrażenie, że niestety większość rządząca Bydgoszczą nie do końca się zapoznała, bo ja uczestniczyłem i wielu z naszych radnych także uczestniczyło. Ja uczestniczyłem między innymi w spotkaniu, które miało miejsce na terenie Rady Osiedla Jachcice i jak podnosiłem argumenty, czemu na przykład priorytetem jest wspieranie spółek z kapitałem zagranicznym, a czemu nie wszelkich spółek, w tym z kapitałem polskim, no nikt nie potrafił dokładnie odpowiedzieć na to pytanie. Tak samo pojawiła się kwestia, czemu nie będziemy wspierali nowych narodzin wśród mieszkańców Bydgoszczy, żeby zwiększyła się liczba dzietności. No, a z drugiej strony mamy wspierać zwiększenie liczby cudzoziemców. To są bardzo zastanawiające kwestie, które wymagały przedyskutowania przez merytoryczne komisje. Ja przypomnę, że
Czyli same cele strategiczne, rozumiem, są kontrowersyjne pana zdaniem.
są także, ich uszczegółowienie jest kontrowersyjne, ale ja jeszcze dodam jedną kwestię, bo my składaliśmy także poprawki bardzo szczegółowe, merytoryczne, na przykład za tym Bydgoszcz zabiegała o to, by była węzłem sieci bazowej TNT. I takie stanowisko poparła, panie redaktorze, Rada Miasta Bydgoszczy swego czasu, tak? A teraz radni Platformy Obywatelskiej i SLD zagłosowali przeciw. No ja czegoś tutaj nie rozumiem. Były kwestie także <laughs> szereg wniosków, szereg poprawek radnych dotyczących rozwoju. Myślę, że kwestii w zupełności niekontrowersyjnych. Koalicja PO-SLD zagłosowała przeciw wszystkim możliwym propozycjom. No na takie coś się nie zgadzamy. Ja osobiście głosowałem przeciw, a część nawet naszych radnych powiedziała, że w związku z taką sytuacją bojkotuje głosowanie, bo przypomnę, że ta sesja także była prowadzona w sposób wyjątkowo kontrowersyjny. No, wielokrotnie dokonywano przerw, wstrzymywano. Potem nasze wnioski były odrzucane. No niestety, dzień święto samorządu terytorialnego przerodziło się w samorządową farsę.
To strategia na 10 lat, więc można mieć co najwyżej nadzieję, że będzie jeszcze poprawiana, czy tak?
Panie redaktorze, no w 2013 także przyjęliśmy strategię. Nie rozliczyliśmy tamtej strategii. Co się udało, co się nie udało. Teraz przyjmujemy aktualizację, która nie jest szczegółowa, która nie ma żadnych wskazanych konkretnych kwot, ale to już jest rzecz na marginesie, która de facto nie zawiera żadnych bardzo szczegółowych działań, bo w zakresie pojawiają się ogólne stwierdzenia, że będziemy zabiegali o rozwój infrastruktury. No ale jak to mamy rozumieć? No, ja powiedziałem, że przecież cytując ustawę o samorządzie gminnym, gdzie są wymienione zadania własne gminy, no także można taką strategię wskazać. No szkoda, że nie stanęło to na komisjach, szkoda, że nie dyskutowaliśmy. Niestety.
Tym smutnym akcentem musimy zakończyć. Gościem rozmowy dnia był dzisiaj pan Jarosław Wenderlich, podsekretarz stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Dziękuję, panie ministrze.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Polskie Radio PIK.
Z ministrem Jarosławem Wenderlichem rozmawiał Michał Jędryka.